Dzień dobry wieczór, witajcie w Osnowie. W tym odcinku chciałbym Wam przedstawić słowa kluczowe dotyczące broni. Te słowa kluczowe to są te, które na razie zostały nam ujawnione. Prawdopodobnie mogą to być już wszystkie słowa kluczowe, które potrzebujemy i które będą tak powiem, używane w dziesiątej edycji, no ale rozpatrzmy je po kolei alfabetycznie, czyli zaczniemy od słowa kluczowego anti i myślnik, i po myślniku wartość. Na tą chwilę wiemy, że będzie na pewno infantry i vehicle. No i tutaj jak przyjrzycie się datasheetowi Blade Lord Terminator, oni mają na przykład Plague Spewer, to jest broń taka typu torrent, czyli taki miotacz, tym razem to nie jest miotacz ognia, tylko takich płynów nieczystości. I on ma taką zasadę anti-infantry dwa plus, czyli oznacza to dokładnie tyle, że jeżeli będziemy rzucać na wound dla tej broni, no to dwa plus oznacza traficzne zranienie. Już przeciwnik w tym momencie będzie musiał rzucać tylko na save'a. Jeżeli zwrócicie uwagę na to, no jest to broń typowo piecho-, przeciwpiechotna. W momencie, kiedy będziemy chcieli użyć na pojazdach, no to niestety nie będzie to taka skuteczna broń, ponieważ ma siłę pięć, no pojazdy toughness dziesięć, także będziemy ranić te pojazdy dopiero od sześciu w górę. Czyli anti, wiemy, że będzie, że jest anti-vehicle i anti-infantry. Nie wiemy jeszcze, czy będziemy mieli jakieś inne słowa kluczowe z anti, może to być anti-monster, ale na tą chwilę nie mamy takiej pewności. Kolejna cecha, kolejne słowo kluczowe, assault. Assault, tak jak tutaj w dziewiątej edycji, będzie pozwalał na to, żeby po biegu oddział mógł skorzystać z tej broni i strzelić, czyli yy, pozwala po prostu strzelać po biegu, jeżeli posiadamy tą broń. Kolejny typ, który mieliśmy też w dziewiątej edycji, Blast. Tutaj prawdopodobnie, ponieważ to jeszcze nie zostało nigdzie opisane przez Games Workshop, a wynika to tylko z obserwacji różnych gier testowych, Blast będzie działał w ten sposób, że będzie nam dodawał ataki, ale one będą dawane w zależności oczywiście od liczby modeli w oddziale. Czyli dla oddziału od zera do czterech modeli nie mamy bonusu, od pięciu do dziewięciu mamy jeden dodatkowy atak, od dziesięciu do czternastu dwa i od piętnastu do dziewiętnastu trzy i tak dalej, i tak dalej, co pięć kolejnych. To jest na razie tylko przypuszczenie, gdzieś tam wynikające z obserwacji, ale myślę, że jest możliwość, że to będzie właśnie tak wyglądało. Broń typu Conversion No jest to broń idealna do atakowania modeli z większych odległości. Jeżeli będziemy atakować z, z tej broni z odległości większej niż dwanaście cali, to przy rzucie na hit cztery plus ta broń zadaje critical hit. I tu jest, o tyle to jest istotne, że critical hit jest to taki, powiedzmy, takie coś, co <laughs> będzie nam uruchamiało różnego rodzaju dodatkowe słowa kluczowe. Mamy później bronie, które są, mają słowo kluczowe Extra Attacks. Są to zazwyczaj bronie do walki wręcz i one będą miały taką szczególną cechę, że nie będą mogły zostać zmodyfikowane. Czyli jeżeli jakieś siły będą nam dodawały albo odejmowały ataki, to owszem, będą to robiły z tą bronią naszą podstawową do melee, ale nie będą mogły zmodyfikować ataków właśnie, które znajdują się na broni Extra Attack. No i to jest, to będzie zazwyczaj jakaś drugo, druga broń, która prawdopodobnie będzie trochę słabsza niż ta podstawowa, ale jednocześnie będzie nam dodawała po prostu tych dodatkowych ataków. Extra Attacks, czyli taka dodatkowa broń, którą możemy razić przeciwnika. Tutaj mamy Hazardous. Hazardous jest to taka cecha, która będzie mówiła o tym, że ta broń staje się niebezpieczna. Coś w stylu plazmy przeładowanej, która na jedynce wybucha. No i tutaj tak samo będzie to działało. Bronie typu Hazardous dość często są to, na przykład tutaj mamy Plague Wind i Plague Wind w wersji Focus Witchfire. No to jest w tym momencie taki doładowany Plague Wind, no ale on niestety będzie podlegał tej zasadzie Hazardous. No z tego, co widzimy tutaj obok na Gift of Contagion, mamy informację, że po rzucie, że musimy rzucić kością D sześć i na wyniku jeden dostajemy D trzy mortali. Na wyniku dwa dopiero zaczyna ta broń, też przepraszam, ten, ta moc psychiczna zaczyna działać prawidłowo. No tutaj mamy informację, że Plague Wind nie będziemy musieli rzucać na trafienie, ale możliwe, że w momencie, kiedy wybierzemy opcję Hazardous, będziemy musieli właśnie wykonać ten rzut kością K sześć, żeby sprawdzić, czy nie wypadła jedynka. Także Hazardous, broń, która może być niebezpieczna w użyciu, jeżeli coś tam się nie uda i wtedy może zadać mortale albo nawet zabić model, który używa tej broni. Kolejną bronią, kolejnym typem będzie broń typu Heavy. Jest to broń, na przykład tutaj właśnie widzimy Bolt Rifle, która jest jednocześnie bronią Assault i bronią Heavy. Assault pozwoli nam biec i, i strzelać, a broń Heavy z kolei ma przeciwne zdolności. Jeżeli się nie ruszamy, to dodaje nam plus jeden to hit. Czyli założenie jest takie, że z tego, z tej broni Bolt Rifle możemy wykonać bieg i wtedy strzelamy na trzy plus, albo jeżeli będziemy stationary, czyli nie ruszymy się w fazie movement, no to otrzymamy bonus plus jeden i wtedy będziemy trafiać przeciwnika na B S dwa plus. Także taka broń dość uniwersalna, no taka powinna być, no Space Marines powinni mieć bronie uniwersalne. Indirect Fire. Indirect Fire to jest broń, która po-, pozwoli Wam strzelać do wroga, którego nie widzicie. Zazwyczaj podczas ataku z-, zdalnego będziemy musieli widzieć chociażby jedną figurkę albo część tej figurki z oddziału, do którego chcemy strzelać. A broń Indirect Fire pozwoli nam uniknąć tego, czyli nie widzimy wroga, ale wiemy, że tam gdzieś jest i w tym momencie możemy zadeklarować, że będziemy do niego strzelać. E, Niestety broń ta będzie narzucała nam wtedy minus jeden to hit i dodatkowo przeciwnik, który będzie celem tego ataku, będzie miał plus jeden to save, czyli dostanie covera, znaczy dostanie benefit of cover. I tutaj jest pytanie teraz zasadnicze, czy kolejna cecha tej broni, która mówi ignores cover, będzie niwelowała ten benefit of cover. No bo skoro co ktoś dostaje benefit of cover, czyli jest traktowany, jakby był w coverze, a druga cecha tej samej broni mówi, że ignoruje cover, no to te dwie zasady się niejako ścierają tutaj i schodzą. No byłoby to ciekawe wzmocnienie tej broni. Myślę, że, że może to być akurat rzeczywiste, że tak właśnie to będzie funkcjonowało, ale równie dobrze może być to tak, że będzie to funkcjonowało tylko wtedy, kiedy będziemy strzelali na przykład do wroga, który jest widoczny, a jednocześnie znajduje się w jakichś ruinach i z tego tytułu ma cover. Nie jest to jeszcze jasne, chociaż te dwie zasady, tak jak mówię, one się tutaj niwelują i myślę, że mogłoby to właśnie w ten sposób funkcjonować. Kolejne, kolejny typ to jest Lethal Hits, czyli takie zabójcze trafienia. Broń z, z tą cechą zapewnia critical hit, czyli jeżeli mamy lethal hit, to ten lethal hit mówi nam dokładnie tyle, że jeżeli dojdzie do critical hit, czyli wyrzucimy na szóstce, to sprawia, że automatycznie zadajemy ranę celowi. Nie musimy już rzucać to wound, tylko automatycznie na tym critical hicie lethal hits po prostu zadaje ranę. Czyli jest to broń, która pozwoli nam zadać ranę przeciwnikowi niezależnie od jego toughness. Jeżeli będzie miał bardzo wysokie, to możemy to zignorować, jeżeli akurat wyrzuciliśmy szóstkę. Czyli jest to taki typ broni, która może być bardzo mocna. Na przykład mamy tutaj taki Plague, Plague Bolt Pistol i on właśnie ma tą zasadę Lethal Hits, czyli jest w stanie faktycznie zadać ranę automatycznie przeciwnikowi, nawet jeżeli jego siła wynosi tylko cztery. No ale musimy wyrzucić szóstki, czyli na szóstkach mamy critical hit.
Kolejną bronią, kolejną właściwie cechą broni jest Melta. Broń z tą cechą zapewnia dodatkowe X obrażeń, jeżeli przeciwnik znajduje się w połowie zasięgu tej broni. Czyli mamy tutaj Melta Rifle, Heavy, Melta dwa plus. No i teraz, jeżeli załóżmy ten oddział zostałby stationary, czyli nie ruszałby się w fazie movement, B S w tym momencie byłby na dwa plus, ze względu na to, że Heavy dodaje nam plus jeden, jeżeli się nie ruszyliśmy. No i Melta dwa mówi dokładnie tyle, że te, ten atak miałby D sześć plus dwa obrażenia. W tym momencie zwiększyłoby się to po prostu o te dwa dodatkowe obrażenia. Kolejnym typem broni jest broń typu pistol i tutaj też jeszcze nie mamy dokładnej definicji. Na razie opieramy się na tym, co było w dziewiątej edycji. Myślę, że to będzie działało w ten sposób, że faktycznie jeżeli będziemy mieli wroga w zasięgu naszego obszaru zaangażowania i jeżeli będziemy chcieli użyć broni strzeleckiej, to będziemy mogli użyć tylko i wyłącznie pistoli, chyba że jesteśmy Vehicle albo Monster, bo one będą mogły strzelać w ten sposób. No ale powiedzmy sobie, tutaj akurat mamy na przykładzie Termagantów, którzy mają Termagant Spine Fist i ona robi, ma Assault, ma Pistol i jest Twin Linked. Twin Linked, jeszcze dojdziemy do tego, co to jest, ale Assault i Pistol mówią o tym, że oni po pierwsze po biegu będą mogli strzelić, a po drugie będą mogli strzelić, kiedy będą w zwarciu, już w walce wręcz z przeciwnikiem. Wydaje mi się to dość oczywiste, no ale to nie jest jeszcze nigdzie tak dokładnie napisane. Myślę, że to tak powinno funkcjonować. Kolejną cechą broni będzie Precision. Precision, czyli broń będzie mogła najprawdopodobniej wybrać przeciwnika, do którego będzie trzeba przydzielić rany. Czyli jeżeli mamy oddział, który składa się z piechoty, powiedzmy, no powiedzmy oddział Space Marines, który ma w swoim, swoich zasobach kapitana, czyli jest połączony, połączone są dwa oddziały, kapitan i właśnie Space Marines, no to w normalnych warunkach, kiedy strzelamy do takiego oddziału, to w pierwszej kolejności rany przydzielamy Space Marines, no a tutaj w tej sytuacji będziemy mogli te rany przydzielić również kapitanowi. I tutaj prawdopodobnie będzie to funkcjonowało też w ten sposób, że te Precision będzie przydzielał ten, który strzelał, czyli on strzela i mówi: strzelam do, do powiedzmy tego bohatera i gracz, do którego należy ten oddział, nie ma możliwości zmiany tego celu, po prostu ten bohater otrzymuje wtedy rany. Prawdopodobnie jest to broń, która, no tu mamy Violet Boya, który ma akurat właśnie jeden ze swoich psychic, swoich mocy psykerskich określony jako Precision i będzie mógł tym, tym, tą mocą po prostu razić konkretne modele w oddziale. Bardzo możliwe, że tą zasadę dostaną też snajperzy, którzy będą mogli wyłuskiwać tych bohaterów z oddziałów. Psychic, czyli coś, co się zmieniło bardzo mocno w dziesiątej edycji. Nie mamy fazy Psychic. Wszystkie moce psykerskie zostały rozrzucone niejako po całej turze, czyli mamy tak, mamy moce psykerskie, które są mocami zasięgowymi i są to zazwyczaj moce, które są mocami tak zwanymi Witchfire, czyli atakami na przeciwnika. I mamy moce psykerskie, które są różnego rodzaju aurami, które z kolei, którymi możemy objąć nasze oddziały albo oddziały przeciwnika. No i w tym wypadku jedne stały się po prostu umiejętnościami danego modelu, a inne stały się jego broniami strzeleckimi. Będą jeszcze takie zasady, które będą mówiły o tym, że niektóre te moce psykerskie będziemy prawdopodobnie mogli wykonać w fazie command, ale to już będzie opisane na datasheetach danych tutaj bohaterów. Moce psykerskie, niektóre nie wymagają rzutu, niektóre będą wymagały tego podstawowego rzutu D sześć. Jedynki zazwyczaj są pechowe, czyli w tym wypadku będą powodowały jakieś szkody, a od dwójki wzwyż zazwyczaj ta moc będzie już dawała jakieś benefity, czy to w postaci ran zadanych przeciwnikowi, czy też w postaci tutaj w tym wypadku no, na przykład jakichś benefitów dla naszych oddziałów. Jak zobaczycie, wszystkie moce psykerskie, które są mocami ujętymi jako broń strzelecka, mają swoją siłę, czyli też będziemy prawdopodobnie rzucali na wound po to, żeby sprawdzić, czy faktycznie one zraniły oddział przeciwnika. Także nie będą one takie na zasadzie, że trafione i koniec, tylko te na wound rzut będzie definiował nam to, czy faktycznie zraniliśmy, czy nie. Kolejna rzecz, Rapid Fire X. No jest to definicja, która znana jest z poprzedniej edycji, czyli wiemy, że Rapid Fire to są po prostu dodatkowe trafienia w połowie zasięgu broni, czyli jeżeli będziemy strzelać z jakiejś broni, ona ma tam jakąś charakterystykę swoją i tutaj mamy po prostu dodatkowe trafienia w sytuacji, kiedy ta broń będzie strzelała z połowy zasięgu. Sustained Hits, czyli takie dodatkowe trafienia. One będą się zdarzały w sytuacji, kiedy będziemy uzyskiwali właśnie critical hit, czyli ten rzut na szóstkę w momencie, kiedy my rzucamy na hit, czyli na trafienie. Jeżeli wyrzucimy szóstkę, mamy critical hit i teraz możemy z tego tytułu odpalić na przykład sustained hits I ten Sustained Hits tutaj na przykład przy Shuriken Cannon jest określony jako jeden, czyli to jest po prostu jedno dodatkowe trafienie do puli później, którą będziemy rzucać na zranienia przeciwnika. Kolejnym słowem kluczowym jest torrent. Jest to słowo, które będzie dotyczyło wszystkich broni, które będą strzelały jakimiś strumieniami, czy to ognia, czy to powiedzmy sobie jakiejś zarazy, czy jakichś innych rzeczy. Torrent jest to broń, która trafia automatycznie, czyli nie musimy rzucać na hit, no ale będzie musiało oczywiście zranić przeciwnika, czyli siła tego, tego płomienia, czy też powiedzmy sobie tych, tych gazów, które zostają wypuszczone na przykład przez jakiś Plague Marines, no to one będą później porównywane do Toughness i będziemy musieli po prostu oprócz hita zrobić całą tą procedurę do końca. Mamy tutaj jeszcze jeden rodzaj, czyli Twin Linked, to co już mówiłem wcześniej. Jest to broń, która pozwala nam na przerzucenie nieudanych zranień. Czyli załóżmy, mamy tutaj Auto Boltstorm Gauntlets, które mają właśnie tą cechę Twin Linked. One mają trzy ataki, Ballistic Skill trzy plus. No i teraz jeżeli trafimy przeciwnika, rzucamy te kości, żeby zranić, czyli porównujemy siłę naszego ataku do toughness przeciwnika. Jeżeli ten rzut pierwszy na to zranienie nam nie wyszedł, możemy wziąć te kości i jeszcze raz przerzucić te wszystkie nieudane kości oczywiście. No i dzięki temu nasza szansa się na zranienie przeciwnika znacznie się zwiększa. No i na razie to jest tyle, co wiemy na temat różnego rodzaju słów kluczowych do broni. Myślę, że to w jakiś sposób Wam to usystematyzuje i ułatwi później, że tak powiem, porównanie i używanie tego na polu bitwy. No i myślę, że resztę zobaczymy w następnym odcinku, bo na pewno teraz będą kolejne frakcje ujawnione i te frakcje będziemy na pewno omawiać. To tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na kolejne. Na razie, cześć.